Cześć, witajcie na mapce Northoak. Tym razem ze mną jest Shymi.
Dzień dobry.
To ty prowadź, ty prowadź do krów, bo ja nie mam mapki. Ja będę siedział tu.
Aha, dobra. Powiedz mi, gdzie są krowy. Aha, tam.
Trafisz. No ja nie wiem, bo ja nie widzę.
Postaram się.
<laughs> A zobacz, jak śmiesznie trzyma ten farmer kosiarkę rękę. Znaczy kierownicę tam. Rękami nie.
A weź <laughs> kręć tym <laughs> łokciem.
Znaczy łokciem <laughs> wygięło w drugą stronę. <laughs>
Trochę przyspieszę, bo tak...
A ja mam koguta?
A ty nie masz.
Mam. No jak nie mam, jak mam.
O, masz. Nie no.
Całe światła gdzie mam? Tu mam tylko takie światła. Żeby było tylko trawę trochę widać.
Nic nie jedzie, to jedziemy.
Czekaj, a jak wysiądę i włączę koguta jeszcze w drugiej kosiarce, to ten będzie się palił?
Nie, chyba nie, bo przed chwilą tak zrobiłem w ciężarówce. Oj, trochę pobocze zaczepiłem naczepą. Mogłem bardziej wyjechać.
No wiesz co?
Kiedy ja w Eurotrucka grałem? Proszę pana.
<laughs> Jak ja w Eurotrucka. <laughs> A ja niedawno grałem.
O, widzisz.
Jeszcze Korze założył firmę, to przyjął mnie do firmy, to graliśmy, jeździliśmy sobie. Czekaj, jak ta firma się nazywała?
Chorze transport korzeni.
Nie, wiem, że na pewno tak niecenzuralnie, ale nie pamiętam dokładnie właśnie, które to niecenzuralne słowo było. <laughs> Ty to tutaj w lewo chyba, nie?
No tak właśnie.
To ci otworzę ci bramę, czekaj.
Chciałem się wyrobić z naczepą.
Czekaj, o, dobra. Będę trzymał bramę, a ty wjeżdżaj.
O, trzymaj no.
A ty wjeżdżaj. Trawę tam. Chyba się nie wyrobisz. A ogólnie kupiliśmy sobie właśnie Tatrę z tego DLC.
Nie wierzysz w moje umiejętności.
<laughs> W trochę niestandardowym kolorze.
No. <laughs> To właśnie tak się dziwię. Co to za kolor?
<laughs> No bo ja w ogóle, ja ją miałem sprzedać, ale jakoś została.
Ale dobra.
<laughs>
Dobra, udało się.
To ja już wskoczę na przyczepę. Opsa, i do kosiarki.
Hop. Dobra.
O.
Tylko, a dobra, brama niech będzie otwarta.
Ona się zamknęła sama.
Krowy trzeba obudzić.
<laughs>
Bo to mogły jeszcze spać. No to
Ogólnie to ja ich nawet nie widziałem, tych krów. Pierwszy raz je zobaczę.
zapoznasz się z nimi.
Jeśli, a nie, już widać. Nie, to dobrze. To dobrze, że widać. Tylko gdzie tu się trawę wysypuje?
W te korytko chyba tutaj, nie? Tu są korytka.
Chyba tak.
Co?
Nawet w drzewo nie o drzewo nie zaczepiłem gałęzi. Gasimy machinę.
No nie zaczepiłeś. Nawet żaden listek nie dotyka chyba. <laughs>
No tutaj jeszcze liście nie spadły. <laughs> Jeszcze jest jakieś lato chyba, tak mi się wydaje.
No, <laughs> możliwe, że tak.
Mówisz, że ja mam zjechać Volvo?
No, u nas już wszystkie liście pospadały.
No u mnie też.
Ale wiesz co, to nie problem, żeby liście spadły z tego drzewa chyba. Jeśli to jest... <laughs> Jeśli to jest ścinalne, to...
Ale widzę, że nie kupiłaś na razie sprzętu do liści.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę.
Dobra, to ja usunę ładowarkę.
<laughs> Sprzęt do liści. Cześć, zobaczę, czy się da usunąć z tego drzewa liście. I robimy jesień.
<laughs> Robimy jesień, dobra.
No, czekaj, bo...
Pasowałoby kukurydzę przyciąć. No i...
Znaczy chyba się... To jest chyba te ścinalne drzewo, ale...
Ale spróbuj same liście.
Coś się właśnie liście.
Nie zaciągnąłem ręcznego.
Nie, te liście są zepsute chyba, bo...
To drzewo nie jest ścinalne w ogóle. To jest mapa jak jest.
Nie, jest ścinalne, bo...
Czemu nie mogę ściąć gałęzi? O, mogę.
Tylko że liście się nie chcą ten...
Zaraz spadniesz.
No, <laughs> no jak ja jadę teraz kosiarką? No i jak się zetnie?
Ja chciałem tylko liście ściąć. Zaraz przyczepimy.
Ty, ale oni to zepsuli, bo wcześniej jak były liście na drzewie, to się dało ściąć.
Tak? A co to za liście zostają?
Chyba na tych...
Ale nie, to ten. Zetniemy liście i zaraz przykleimy to drzewo z powrotem.
A... <laughs> Chyba że teraz jak troszkę uciąłeś, to się da ściąć
No nie wiem.
liście.
Dziwnie to wygląda.
Dziwne jest te drzewo.
Nie no, kosiarką przejedziemy. <laughs> Dobrze, że na Tatrę nie spadło, byś...
<laughs> No weź.
Chociaż w sumie to byś chociaż przemalował na inny kolor przy okazji.
No kurde, tak w takim miejscu ścinać to niebezpiecznie było.
Trzeba mieć szczęście. Oj, <laughs> nie w tą stronę.
<laughs>
I co teraz?
No, do tyłu. A czekaj, dobrze, że mamy w ogóle ten.
No dawaj, bo... <laughs> Nie, bo jechałem do tyłu, a zmieniłem szybko.
Tak, tłumacz się, tłumacz się.
Jeszcze przy... No serio? Wyżej, wyżej i jeszcze... O, teraz.
Czekaj, czekaj.
I nie zepnij najlepiej na drugą stronę.
Tak, tak. I tak. <laughs> Prawie było.
To teraz z drugiej strony jeszcze. Bo się o, wjedź na lawetę i nie zepchniesz wtedy.
Kurde, bo krowy głodne są.
Trzeba kupić tą kosiarkę do tej ładowarki, będzie <laughs> szybciej.
O! <laughs>
Co ty zrobiłeś? Ale przynajmniej się udało.
Udało się.
A ona już kosi.
Skasiłem ja to?
Ale za szybka to ona nie jest na wsteczny.
Skasiłem. No na wstecznym jest trochę wolno, ale no nie będziemy kosić na wstecznym.
Właśnie dziwnie to jest zrobione, bo to jest taka barierka.
Ej, bo tu jest włączone... Trawa zostaje.
O, patrz, patrz, działa. Widzisz?
Czekaj, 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 czekaj. Biegnę. No, a trawa gdzie?
A dopiero musi podnieść.
O, jest w środku, widać nawet.
Ej, no to jest ten.
I leci.
To się tak podnosi akurat na wysokość tej belki.
No to akurat tak idealnie, nie?
Krówki zaraz przyjdą.
<laughs> Tylko uważaj, uważaj na krowy.
No. To ta kosiarka jest taka głośna.
Znaczy, no nie aż taka głośna, no
Znaczy, tą krową się nic nie stanie, mi się wydaje.
ale i tak uważaj. <laughs>
<laughs>
A tego się nie da wciągnąć, co się... Czekaj. Nie.
No chyba nie.
Kurde, ja bym to wciągnął.
O, krowa już idzie na trawę.
A normalną kosiarką jak koszę ten, to się wciąga.
A no to nie wiem.
No, jak się kosi kosiarką, a się zapełni zbiornik, no to przejedziesz i się wciągnie.
No tak. Ja nawet kosiarką zbieram liście.
<laughs>
<laughs>
Nie chcę mu się grabić, to liście kosiarką zbiera. Ścigamy się? Ty, zobacz, zrobimy taki tor dookoła.
Ostry zakręt. Omijamy krowę.
Ej, ja już mam pełno. <laughs> Już mi się zapełniło, szybko mi się.
Ja 90%. Trzeba jakoś inaczej obliczyć ten cały tor.
To chodź, jedziemy opróżnić się.
Jadę na skróty.
Ty, ale niszczysz trawę.
Po niekoszonej trawie. Krowy jeszcze gorzej niż trawę.
No ale serio niszczysz trawę, zobacz jak się niszczy.
Ej, serio. Można sobie już wcześniej włączyć ten opuszczanie kosza.
A którym to jest?
Ku.
Kurde. O, dopiero teraz mi zadziałało.
Może dopiero tu się gdzieś zaczyna.
A, to się wolno podnosi.
No ja sobie wcześniej właśnie włączyłem.
Syp się, syp się. Patrz, sypiemy do jednego korytka, a wszystkie się zapełniły.
Bo to jest bardzo, bardzo inteligentne koryto.
<laughs> To jest auto wyrównywanie takie.
<laughs> No.
No kurde, akurat na mojej drodze stoi krowa. Przejedziemy blisko.
No właśnie idzie tutaj specjalnie. <laughs> Widziałeś to?
<laughs> Co?
Zatrzymała się tuż przede mną. Jak ja mam cię Mućka ominąć.
No, ja nie widzę twoich krów.
Serio? Ja mam tu krowę.
No ja twoich... Nie, no ja twoich krów nie widzę. <laughs>
To szkoda.
No. Każdy widzi swoje krowy.
<laughs> Czekaj, ile mamy? Już jakieś 50% będzie. To ja proponuję skręcać.
Ja mam 30, ja mam 34. No to ja tam skręcę też. Tak o, pojadę.
Krowa stoi na twojej drodze.
No wiesz, ty widzisz swoje krowy, ja widzę swoje krowy, więc...
No właśnie, właśnie.
Ty akurat przyjechałeś o... Ty akurat przyjechałeś blisko mojej krowy, co ja widziałem? Czekaj, teraz z tej strony wjadę, może z tej strony też się da.
Da się?
Krówki, krówki. Ty, jak mi ta krowa... Odejdź stąd, odejdź, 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 odejdź.
Nie da, nie da się, nie da się.
Ty no... No i przed jedną uciekałem, to mi druga <laughs> wlazła w kosiarkę. O, ta się... Coś się jej stało, tej krowie. Zamurowało ją. Ty. Widzisz tutaj taką zamurowaną krowę, czy?
No?
Tu nie? Taka jest zamurowana.
No jest, jest.
Widzi, patrz, teraz jestem w niej, nie? Idealnie. <laughs> Masz podwójną głowę.
Nie wiem co... <laughs> U mnie ona stoi odwrotnie.
<laughs> Odwrotnie. <laughs> Czyli gdzie byłeś?
Dobra, opróżniałem. <laughs> Czyli byłem tam gdzie nie.
<laughs>
A i teraz się obróciła. Ej, teraz powiedz mi, czy jestem w głowie krowy.
Co ty? Nie, teraz jesteś obok. Głaszczę się po brzuchu.
A, to dziwna krowa. Tej trawy nie lubi.
<laughs> Może. Zjadła trochę tej trawy i aż ją zamurowało.
Może co by zjadła zaprawę jakąś.
Trawa z cementem. <laughs>
I ją zamurowało tylko. <laughs> Dosłownie.
Ale już żeśmy sporo, ty szybko tym się ścina.
No. Tylko trochę omijam.
Ty sobie tam jedziesz. No to co? Jak troszkę ominiesz, to tam krowa tam, wiesz, zje.
Ja sobie, no.
Ta. Ale przynajmniej dobrze, bo jakbyśmy chcieli sprzedać te krowy i się najedzą takiej trawy z cementem, to będą cięższe.
Będzie cięższe mleko i...
No, mleko to ja wiem, czy cięższe. Na pewno wyjdzie twardszy obornik, ale... <laughs> Taki cementowy obornik będzie. O kurde, krowa.
No.
<laughs> Czuję się <laughs> jak były czasem takie samochodziki na tym.
Kokarty.
Kokarty też. Tylko że one nie ścinały trawy.
<laughs> No. Jakbyś się dobrze rozpędził, to ja może...
I założył, przykręcił z przodu jakiś taki ten nóż czy coś.
Tak.
Slalom między krowami, kurde.
No to trzeba urządzić wyścig tych kosiarek.
Ty, ja już mam pełno.
Ej, no ja też jeżdżę i mam pewno.
Ja tak samo.
Trawa się kosi, przynajmniej nie zostaje na tył.
No przez krowę przejechałeś.
No jak, u mnie nie ma żadnej krowy na łące, prawie.
Gdzie może być woda? Czekaj. To ja idę na farmę poszukać.
Ja będę jechał i wciskał R.
Nie no, aż tak to myślę, że... W sumie... Ty, tu jest woda, tu jest woda, ty, tu jest ta sikawka z wodą, to tu musi być i woda.
Gdzie?
No, tam gdzie ty mówiłeś, że te beczki są, te nawozy i te...
Aha, no to musi być woda.
No. Tak trochę dziwne to jest, bo kurde, tutaj stoi takie drewniane coś. No, to weź tu wycofaj. Tyłem najlepiej.
Wycofam przodem. <laughs>
No możesz spróbować. <laughs> Ty jeszcze masz z 3 metry, z 2 metry.
O, leje się.
O kurde.
A i tu można sobie siedzieć podczas jazdy?
<laughs> Dobra, ty, ale tu, ej, tu można było kosiarkę włożyć też.
Mieściłoby się? Nie wiem.
Nie wiem, możemy spróbować, to dojedziemy do krów.
To zaraz pojedziemy. Jak to się rozkłada? Spotkałem taki ostry zakręt, ale już jest dobrze.
To może jak ta krowa się napije, to zacznie się ruszać.
No. Rozcieńczymy cement.
<laughs> Się napije, to może się ożywi troszkę.
On się tak... Bramę mi ktoś zamknął. Dobra, otworzę sobie.
Czekaj, bo to jest wolne trochę to.
<laughs> Dobra. Otwieram bramę.
<laughs> Dlaczego to nie możesz szybciej jeździć?
<laughs> Popchnąć cię?
<laughs> Przecież ty szybciej chodzisz. Dobra, i weź nalej mi na tą łyżkę wody. <laughs>
Tu podjedź bliżej.
No.
Tak niekoniecznie to wychodzi.
<laughs> Ale by krowy miały jak pić, nie? By miały z takiej łyżki, to już lepiej.
No, odczepiłbyś łyżkę. Tak by było. No, chyba się nie udało.
Nie, nie.
Czekaj, ja sobie wydoję tą przyczepę, tą beczkę.
Patrz, no na styk i nie chcę wejść. Może tyłem.
Tak jak wczoraj do sklepu z tą. Ej, tu są te kolizje.
Nie, tutaj się też nie. Może ja tam tym wjadę, czekaj.
Komu tam dojarka przeszkadza na samym środku.
O, widzisz, ja wjadę.
Chciałem wydoić samochód.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Ty no weź, bo krowa we mnie idzie.
Ja ci poradzę na to.
Chodź, chodź, pojedziemy, chodź, coś zrobimy innego. Tylko zostawię, kurde, tą ładowarkę, bo ona troszkę wolno jeździ.
<laughs> Trochę to był zły pomysł, żeby wjeżdżać do koryta samochodem.
Gdzie?
<laughs> No wjechałem dopiero do koryta.
A ty krowa ci na samochód była.
Już wjechałem. Ja uciekam stąd. Jeszcze ją zabiorę, weź mi tą krowę na ten...
Ty no znowu, te krowy się normalnie wchodzą na te samochody.
Załaduj mi krowę na samochód i...
Ale ona by tam wbiła, tylko byś musiał tak otworzyć, tak jak idzie i wtedy ona by wlazła, tylko byś musiał natrafić.
No, ale ktoś nie przemyślał tego, że krowy potrzebują wody.
Że piciu? Że krowy chcą pić. Ej, co lubisz bardziej, pomidory czy sałatę?
Może o tam. Pomidory chyba.
No dobra. No i to napełnisz wodą i wiesz, żeby się woda nie zmarnowała, nie? A jak będzie obornik, to się też obornik to przywiezie.
Obornik klej.
No nie, no obornik tutaj też.
No, myślałem, że będziemy nawadniać obornik.
Bo wiesz, lepsze są pomidory z obornikiem.
<laughs> No pewnie.
<laughs> No nie no.
Lepiej rosną.
No i w smaku lepsze.
Na pewno.
Tylko że kurde właśnie bez obornika to
Wow. Kiedy ty to wybudowałeś jeszcze? Jakaś krowa zje cement i co?
myślę, że im nie zaszkodzi. Ej, no wiesz.
O, widziałeś?
Ty, patrz, już rośnie. <laughs> A myślałem, że trzeba obornik jeszcze, żeby urosło.
Ej, to mamy już jakiś, no, obornik też.
O, już jest pomidor, chcesz zjeść?
<laughs> Z obornika nie.
No fakt, bez obornika to taki smak jest taki...
A ty mówisz sałata. Ty mówisz sałata ma urosnąć?
No, taki smak jest słaby bez obornika. No i myślę, że trzeba czekać, aż krowy zrobią obornik, bo
Właśnie, jak to się spożywa?
bez tego nie ma jedzenia. No, urywasz z ziemi, urywasz i jesz.
Da się to jakoś zjeść? A, dobra, już wiem.
<laughs>
Posadź jakieś drzewo, <laughs> kup jakieś drzewo i to.
No dobra, jeszcze na sam koniec ci kupię drzewo, jak tak chcesz, no to jakie chcesz drzewo?
Gdzieś tutaj. No, dzięki.
Jesion, brzoza, jodła, klon, dąb, topola, co chcesz?
Choinkę jakąś. Choinka. Na święta sobie zetnę i ozdobię.
No to... No w sumie to najbardziej tak topola jest podobna. To ci kupię, znaczy nie topola, tylko jodła, jodła, no.
Zobaczymy zaraz. Jodła. <laughs> Dobre miejsce.
<laughs> Choinkę. Możesz sobie choinkę ubrać. Zmieścić się do pokoju. <laughs> Co?
<laughs> Trochę przytnę i się zmieści.
<laughs> Tam wiesz, przytniesz.
A i mam pomysł, co zrobimy teraz.
<laughs> Ej, bo mi popsujesz.
Ło. Zaczepiło trochę. Czekaj, ja tu zrobię, wiesz, taki, tak, jak wczoraj.
O, wiecie co?
Takie do wbicia w ziemię.
Może niedługo zrobimy takie fajne do wsadzania w ziemię, żeby można było wsadzać w ziemię takie pale. Właśnie tak się zrobi, jak się tak zetnie. Tylko to trzeba właśnie tak zrobić, żeby można było to... Ej.
Czemu to się rusza?
Co ty robisz?
Ja nie robię, to samo leci.
No, bo to się wysuwa, bo tu był płot. Zniszczyłeś. Ja pierdzielę, gdzie to się przewróciło aż. Takie długie. Myślałem, że aż tam na tą drogę, ale nie.
A i zaraz mnie to...
Ty to ciągniesz?
No ręką. Widziałeś?
<laughs> Ucieka. Kurde.
Patrz, teraz będę ciągnął. Patrz, ciągnę.
<laughs> Za daleko ma drzewo, to se wziął, podciągnął ręką i <laughs> po sprawie.
Ja sobie tu czubek zrobię i choinka będzie.
No. Właśnie ten czubek sobie tak sam zetnij i będziesz miał w sam raz choinkę.
No patrz. <laughs> To się wysunęło.
No i elegancko jest.
A tu mamy choinkę. No, to trzeba ten...
No, może ci się...
Jakąś tą, potem postawić na stojąco i ozdobimy.
No, czymś tam. Pomidorami ozdobimy.
O,
Będzie fajnie.
<laughs> to będzie świetnie.
Pa, da się te pomidory tak nadziać, to pomidorami ozdobimy choinkę i będzie...
Będzie smakować każdemu choinka.
Tak. <laughs>
I sałatę jeszcze na sam czubek.
Będzie smaczna choinka.
Ej, tam jeszcze się można... Ej, zamknęło mi się.
Dobra, idź, wejdź tam, wejdź. Idź tam, wejdź. Czekaj. No właśnie, i takim akcentem żegnamy się z wami. Zamknęliśmy Szymiego, ugotuje się w szklarni z pomidorami.
Jem sobie pomidora.
Tak, poje sobie trochę. Także...
Jeszcze trzeba kupić miód, ul i w ogóle i będzie cały komplet.
A to już kupimy...
<laughs> Potem mnie w ulu zamkniesz.
<laughs> Kupimy ul następnym razem. Także do zobaczenia. Trzymajcie się, papa, pa, cześć.
Dobranoc. Cześć.